Witam. Tak jak wspominałem wcześniej, yy, wybrałem się dzisiaj w dłuższą traskę, korzystając z tego, że mam dzień wolnego. Do Lęborka jechałem drogą krajową numer sześć, teraz jestem kawałek za Lęborkiem. Do Biskupina już chyba tylko same drogi wojewódzkie. No może gdzieś tam krajówka się trafi. No, drogi wojewódzkie na ogół dobrej jakości są. Także jeździ się bardzo fajnie motocyklem sto dwadzieścia pięć to już w ogóle. Bo jak wiadomo, nie rozwija on za dużych prędkości. No, pogoda na razie nie dopisuje. Tutaj też trochę pokropiło. Ja nie mam żadnych ciuchów przeciwdeszczowych, także mam nadzieję, że, że nie będzie tak źle. Kamerkę zamocuję do kasku, także może uda mi się coś nagrać, jakieś widoki z trasy, jakieś ładne drogi. A tymczasem zbieram się, bo jest już po godzinie ósmej. No a przede mną jeszcze przynajmniej czterysta pięćdziesiąt kilometrów. No i dojechałem do Człuchowa, sto pięćdziesiąt jeden kilometrów za mną. No, Człuchów to są, yy, można powiedzieć, moje rodzinne rejony, bo pochodzę z Czerska. W Człuchowie byłem częstym gościem W K U Człuchów, gdzie dostarczałem zaświadczenia o pobieraniu nauki, żeby nie iść do wojska.
No, może to był błąd, może nie, ale, ale tak to już było. W Człuchowie z takich głównych atrakcji to jest zamek gotycki. No tutaj akurat go nie widać za bardzo, nie mogę podjechać pod zamek, bo parking jest tutaj na dole, a pod zamkiem jest zakaz wjazdu, przynajmniej od tej strony, a nie za bardzo chce mi się wpisywać w nawigację dojazdu. Także no, zamek na pewno dużo mniejszy niż zamek w Bytowie, który też mijałem po drodze. Szczerze mówiąc, nigdy tu nie byłem. No dzisiaj też e, niestety nie mam czasu, żeby, żeby zwiedzić ten zamek. Do Piły około osiemdziesiąt kilometrów, także się zbieram i jadę dalej. Tak więc jadę, jadę i dojechać nie mogę. Z Piły do Biskupina droga była straszna. Znaczy na początku nie, ale, ale później na, od, od około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu kilometrów, o, bliżej sześćdziesięciu kilometrów przed Biskupinem, no, zaczynały się roboty drogowe, ciągłe objazdy. Już kurczę, zatrzymuję się dziesięć kilometrów do Biskupina. Nie wiem, za dwa trzy kilometry zjazd w lewo i kolejna droga zamknięta. Także droga mi się wydłużyła o jakieś trzydzieści kilometrów. Zwiedzać Biskupina już nie zwiedzałem. Pojechałem dalej.
Przejechałem Bydgoszcz. Teraz jestem w okolicach Tucholi. Jakieś dwadzieścia kilometrów od Tucholi. Zostało mi siedemdziesiąt sześć kilometrów do Borska. Jak na razie mam czterysta pięćdziesiąt kilometrów przejechane. Pogoda ładna. <clears throat> Trochę słońca, trochę chmur, no ale najważniejsze, że nie pada i jest ciepło. Także żeby nie tracić czasu, bo dojadę gdzieś na godzinę dziewiętnastą. Rozbiję namiot, miejsce już mam zamówione. Także no, nie ma co tu dużo gadać, tylko trzeba jechać dalej. No to wczoraj około dziewiętnastej dojechałem do e, kempingu o nazwie Wieczorne Mgły. Kemping znajduje się w Borsku. Tak ładnie, bardzo ładnie położony. W lesie dojazd drogą gruntową, mniej więcej taką jak tutaj widać, albo nie widać z przodu, o tutaj. Także grunt i piasek, duża ilość piasku. No, podsumowując, około pięćset dwadzieścia kilometrów przejechane.
Średnia prędkość sześćdziesiąt trzy na godzinę. Średnia prędkość poruszania się pięćdziesiąt trzy, czyli taka standardowa średnia. Pogoda dopisała. Dzisiaj pogoda jest dużo lepsza, ale, ale dzisiaj wracam już do domu. Także trasa bardzo ładna, z wyjątkiem właśnie tych, tego odcinka dróg przed Biskupinem, między Piłą a Biskupinem, bo tamte drogi nie były za fajne, ciągłe remonty, ciągłe objazdy, a poza tym to bardzo fajnie. Polecam, polecam. Na sto dwadzieścia pięć też się da robić takie wycieczki. Akurat na tym motocyklu trochę tyłek boli, przydałoby się zrobić coś z tą kanapą w końcu. Ale zobaczymy. Raczej nie planuję w tym roku już dłuższych wyjazdów, e, tak długich wyjazdów, bo jeszcze zlot w Bornym Sulinowie to około trzysta kilometrów. No i zlot Czarna Dąbrowa, który organizuję, o to jest około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu kilometrów. Także ja się zbieram do wyjazdu i do następnego.